Siema, z tej strony BioLas i witam was w kolejnym Let's Playu z Diamond MT2, czy Diamond. Dziś będziemy ekspić bufkę i ogólnie wbijać 7.5. Jakiś biolog czy coś takiego, taka sytuacja. Grizzly'ego jak zwykle nie ma. Jakieś miał tam problemy techniczne. No to myślę, że ekspimy sobie. Ładnie ogarniam tutaj, nie jest źle z buffem. Zobaczymy na większym spocie. Już przypominam, że już ostatnie godziny dni na <laughs> konkursu, bo po tym filmie umieszczę chyba wyniki konkursu. Będę teraz po tym filmie, po nagraniu, czy po 20 kwietnia robił. No i ładnie tu mamy już 4.8. Zarypiście. O, jakiś spocik jest. Chwila, dojdę bufką. Bufkę 2.2. <laughs> Na 7.5 myślę, że sobie trochę postoję ze względu, żeby uzbierać ogólnie na eku. No i jedziemy ze spotem. Myślę, że nie padnę. Na light. Długo odcinka nie było, ale to nie było czasu, bo nauka i takie tam sprawy. Jeszcze jestem chory teraz po weekendzie. Czy no, po piątku. Który to już 4.9. I właśnie nie wiem, czy to silne wbijać do P, czy zostawiać, nie wiem, kurde, też możecie mi podpowiedzieć w komentarzach, czy coś. No i ekspimy na pompie.
Najgorzej to będzie z trudą. O, wbiliśmy 50. Pamiątki po demonie też mam przygotowane. Jak widzicie, 66 sztuk z dropa. No i także ten, może pójdę do V2, to myślę, że widzimy się na jakimś spocie z szponów V2, to siema. No już jestem z powrotem na spocie szponów. Odpalamy silnik i jedziemy ze spotem. Aha. No to pojechałem. <laughs> Chwila. O jest. Po parę grupek jednak. <laughs> Myślałem, że już ogarnę ładnie, a to... Buchniemy się i jedziemy. Bufki są słabe po 24%. No ale co się dziwić, mały level. No to jedziemy, coś może ogarniemy. Dup 7. Czy jednak po parę sobie grupek będę brał? Wstyd mentalem 600 defa. No ale... Tak jak WP-kiem to fajnie się expi, bo na PL-u expiłem WP-czkiem od 4-5 levela w V2 to z buffem nie było aż tak źle. Jeszcze te wierzchowce później doszły od 5-0. Oj, to było elegancko. Już będzie tąpnięcie na M. Już 5-4 będzie. No. Wejdzie czy nie wejdzie? Nie weszło. Dupa. Dobra, to jedziemy te grupki. Jeszcze nie mogę białej rozkipa. O, nie wyglebiłem się, nie jest źle. No, 56 już prawie.
Nie wygleb się. No i dupa. Dobra, myślę, że <laughs> widzimy się, jak chociaż założę tarczę na 6.1, żeby tak nie było ciągle deadów, to ze dwóch <laughs> chwileczkę. Dobra, jestem z powrotem, miałem roskę, zapomniałem. To już o wiele lepiej na 3 minuty, tylko żebym wbił ten 6.1, więcej defa. O wiele lepiej to jakoś.
Till you put me down, oh, I knew you were trouble when you walked in. So shame on me now, flew me to
I 60 level, yeah.
lying on the cold hard ground.
Dobra, weźmiemy buffa tylko. Bufka już 37, nie jest źle. I sobie dobijamy 6.1, yeah. Dobra, jest 6.1, ładnie, pięknie.
You were trouble when you walked in.
Jakąś tarczę tam założymy. O, 830 defa.
Now I'm lying on the cold hard ground. Trouble, trouble, trouble. No apologies, he'll never see you cry.
A jene, no kurde.
He's the reason why you drown.
Tak, i teraz mogę się wyglebać. Aha, jeszcze po ty.
Now I heard you moved on from whispers on the street. A new notch in your belt is all I'll ever be. And
Dobra.
now see, now see.
I 63, ładnie.
When he met me,
Myślę, dlatego chcę wbić 7.5, żeby tak nie było, że w jednym let's playu mówię, tak jak na początku mówiłem, wbiję już ze setny, z 90, no i to będzie trochę lipa, no bo mało let's play wtedy będzie.
places I've never been.
63 level i w tygrysie, tfu, w lwiej.
Trouble when you walked in.
Dobra, 66. Zaraz wam pokażę moją staleczkę, którą nabyłem. Ale to chyba od 7.0 dopiero.
66. Nie glebnij się, glebłem. No i fajnie. Lecimy do bufa, dawaj, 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 dawaj. Aha, otrułem ich i mi nie dadzą wstać, no tak. Ile mamy defa? Prawie 600. Bez silnego i... Dobra, lecimy. Dawaj bufa, dawaj, dawaj. Dodamy sobie jeszcze punkty. Bufniemy się i jedziemy. No, teraz bufy 36%, to nie jest źle. No, z buffem w PT to mało strasznie expa leci. Tam widzieliście na spocie to level Z2, a tu to. Dobra, to lecimy. Nie wiem czemu co chwilę mam takie małe lagi, ale nie wiem czym to jest spowodowane. O, jak zwykle NNO tutaj. 68 już prawie. Trzeba skille powbijać i wszystko ładnie. Grizzly'ego będę pewnie musiał expić, bo trochę musi nadgonić. No ale musiałem już nakręcić let's playa, bo mi się no tyle nie ma tych let's play długo, no to... No i następna gleba, ale level 6-8. O Jezus, ile jeszcze tych gleb. No tak. Tu. Może później w następnym let's play będzie coś z ubijania Reapera, nie wiem. O, fuck. Ale leci. Dobra, ja może zostanę, o właśnie, na tym spocie, gdzie buff, tylko bez PT, kij jej w oko. Bufniemy się, ładnie dodamy inta i jedziemy.
I tu już sobie wbijemy ten 7.0 czy 6.9, <laughs> założę stalkę i znowu gleba. Nie. Stalka nie jest zła, no na razie 2 KPŻ to 15 mieczy, 30 wartość i reszta takie. No. Ale żeby była, to jest na 7.0, na 7.0, no to będzie po spocie czy nie? I zabrakło. No i mamy staleczkę. No, teraz zajebiście wyglądam, że tak powiem. Dobra, to jedziemy. To może tam nikt nie expi, to zarypiemy spota, kurde. Wymaksuję jeszcze PŻ i tak to będę dawał w zręczność, wiadomo. Chyba daję tam coś więcej. I walnięcie nie weszło. Bo po co? O, 200 defa. O, to jest 1000 defa prawie, to teraz to mi mogą misać. <laughs> No, dawaj, dawaj, 7-1. Dobra, teraz to każdego spota sobie ładnie będę brał. Tylko ten, no, jeszcze. Później najgorzej to będzie chyba w grocie, myślę, bo mapa jest od 104, jakaś WL czy WL, coś takiego, jak się nie mylę, to będzie lipa wbijać w grocie taki level, no ale pomęczymy się troszkę w grocie i później to już chyba myślę, że z górki. Jezus, ten no. Dawaj, dawaj, dawaj. Jak będzie chyba ze 100 subskrypcji albo coś więcej, no jakieś, wiadomo, jakieś konkursy często będę robił z Grizzlym i myślę, że na jakiś konkurs byśmy chcieli jakąś grę dać, jakbyście chcieli, no nie wiem. Piszcie, co o tym sądzicie i I 73. O, ebonitowe kolczyki. Grizzly'emu wezmę, bo mnie prosił. Co tu jeszcze jest? Wezmę mu tarczę też. Dobra. I czym on tam grał? WP-kiem? A to zamkowy jest na który? Na 4-1 to mu wezmę. Nie no, chyba WP-kiem grał. A nie pamiętam. Dawno nie grał, to nie pamiętam. Dobra, jedziemy, jedziemy, dawaj, dawaj, dawaj. Ile już kasy? Prawie 700 kk, no nie jest źle. Już ładnie będzie 7-4 i o, największy spot wolny. Uf, o tej godzinie 9. Może jeszcze śpią wszyscy. I 74 jest. Tylko żeby nie wbić powyżej 7,5. Bo nie chcę na razie. I dobra. No wbijaj, wbijaj. Jest 7,5 jak widzicie. Więc ja idę do miasta, <laughs> zrobię jakieś EQ. I myślę, że się widzimy może z jakiegoś ripa czy coś, to ZW. No siema z powrotem, już sobie jakieś małe EQ zrobiłem, ale to i tak nie jest takie jak chcę. Do końca jakieś budki, piętnastki, tutaj <laughs> to jest syf ogólnie. Wszystko będę na dniach dopiero robił, ale no jakąś trutę wszystko zdobyłem już mapkę Zin, ale kolega mi sksuł DT, no kolega, więc pozdrawiam go, to był One Shotter czy coś takiego. 140 surka i co by tu, no to na tyle w tym odcinku. W następnym może będzie jakieś DT, może nie wiem, coś z PvP, no to cześć, cała.